Kiedy dotarłem na miejsce, wszystko wydawało się być w porządku, ale gdzieś z tyłu głowy, niczym paznokieć drapiący o wieko trumny, czaiła się myśl, że doszło tu do zbrodni. Fotel jeszcze ciepły, niczym łóżko świeże po grzechu. Pad porzucony jak wykorzystana kochanka. Nabierałem pewności z każdym kolejnym śladem. Kiedy włączyłem telewizor, na ekranie płynęły napisy końcowe, a w napędzie znalazłem trzecią, ostatnią płytę. Teraz miałem pewność. W sali przesłuchań czekał na mnie facet, który ukończył L.A. Noire i nie przygotował recenzji.
Co? Gdzie jestem?
Jest pan na komisariacie, a to jest przesłuchanie związane ze zbrodnią zaniechania recenzji. Ja jestem oficerem śledczym, moje nazwisko Drabik. Proszę się przedstawić.
Nazywam się Quaz.
Zgadza się. Proszę powiedzieć, panie Quaz, czy ukończył pan L.A. Noire?
Co? Nie, oczywiście, że nie. Jeszcze nie zacząłem grać.
Kłamie pan, panie Quaz! Mam tutaj wydruk listy save'ów z pańskiej konsoli. Ma pan zapisany stan gry z ukończonym trybem fabuły i wykonaną większością misji pobocznych.
No dobra, czego pan oczekuje?
Recenzji, panie Quaz! Niech się pan bierze do roboty!
Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer 9.
A to jest videorecenzja L.A. Noire w wersji na konsolę Xbox 360. Gra wyszła też na PlayStation 3. L.A. Noire jest detektywistyczną grą przygodową z otwartym światem i elementami zręcznościowymi rodem z samochodówek i strzelanek. Chociaż na okładce można zobaczyć logo Rockstar Games, to nie są oni głównymi twórcami omawianego tytułu. L.A. Noire jest dziełem australijskiego Team Bondi i pomimo otwartego świata oraz odrobiny elementów strzelania czy pościgów nie należy gatunku tej gry mylić z tym, co oferuje GTA 4. Nie można tu rozpocząć masakry na ulicach, otwarty świat wcale nie oznacza, iż mamy do czynienia z sandboxem, a elementy zręcznościowe są mniej eksponowane niż chociażby w Heavy Rain. Czarny kryminał w Los Angeles jest przygodówką z krwi i kości, nawet jeśli formuła rozgrywki jest dość nietypowa.
O czym jest L.A. Noire? Proszę opowiedzieć o fabule.
Jest to opowieść o człowieku zwanym Cole Phelps, osadzona w drugiej połowie lat 40.
Cole wraca z II wojny światowej jako bohater wojenny i zostaje policjantem. Początkowo pracuje jako zwykły krawężnik, ale szybko awansuje i zostaje detektywem. Życie rzuca go po różnych wydziałach i daje mu różne sprawy do rozwiązania. Wypadki drogowe, morderstwa, podpalenia, handel morfiną i hazard stają się jego chlebem powszednim. Bada setki dowodów, przesłuchuje dziesiątki podejrzanych oraz świadków, współpracuje z różnymi barwnymi partnerami. Cała opowieść jest podzielona na kolejne sprawy i dopiero zamknięcie jednej dopuszcza nas do kolejnej. Początkowo wydaje się, że nie mamy tu jakiejś ogólnej linii fabularnej, ale dość szybko pojawiają się wątki towarzyszy wojennych Phelpsa, korupcji, seryjnych zabójstw i tym podobnych, które ciągną się przez wiele spraw. Fabuła jest naprawdę ciekawa, a przy tym całkiem nieźle unika sztampy, pomimo stylizacji na czarny kryminał. Służbista Cole szybko okazuje się nieco głębszą postacią, jego przeszłość bogatsza, a motywacje działania licznych napotkanych osób bardziej pogmatwane niż początkowo sądziliśmy. Niemniej nie wszystkie elementy opowieści są ze sobą powiązane. Większość spraw to autonomiczne historie z własnym zawiązaniem, akcją i zakończeniem. Samych spraw jest ponad 20 i poznamy w międzyczasie ponad 200 osób. Ukończenie gry zajmuje tym samym od 15 do 20 godzin i chociaż da się przejść ten tytuł szybciej, to raczej nie da się tego zrobić w krótszym czasie dobrze. Każdą sprawę możemy rozwiązać dobrze lub źle, ale niezależnie od wyniku gra pozwala nam grać dalej. Później możemy powrócić do każdej z nich i spróbować doprowadzić ją do lepszego końca. Co ciekawe, nie zawsze wiemy, czy rozwiązaliśmy ją dobrze. Są sprawy, w których musimy wskazać winnego i mamy obciążające dowody wobec kilku podejrzanych. Te sprawy potrafią być naprawdę trudne. Niestety opowieść nie jest zbyt równa. Czasami po naprawdę ciekawych wydarzeniach przychodzą nudne i niezbyt pociągające sprawy. Na plus można zaliczyć końcówkę gry, która nie boi się wprowadzać zmian do rozgrywki. Niemniej zakończenie może się nie podobać, ale nic więcej o nim nie powiem poza tym, że nie zostało zrobione z myślą o sequelu i nie zawiera wkurzającego cliffhangera. To zawsze należy chwalić.
Skoro akcja toczy się w latach 40. w Los Angeles, a stylistyka nawiązuje do czarnych kryminałów, to dość ważny jest tu klimat i oprawa wizualna. Co może pan o tym powiedzieć?
Jest świetnie.
Los Angeles robi to takie samo wrażenie jak Liberty City, czyli Nowy Jork w GTA 4. Miasto jest żywe i pełne ruchu, architektury, samochodów i ubrań z tamtych czasów. Muzyka w tle to wyśmienity jazz pomieszany z symfonią nawiązującą stylem do podkładów z czarnych kryminałów, a w samochodowych radiach możemy usłyszeć przeboje z tamtych lat. Wszystko zostało tu przygotowane tak, aby przywoływać ducha amerykańskich lat 40. Od masy rekwizytów do obecnej w wypowiedziach bohaterów nienawiści wobec komunizmu. Każdy element tworzy klimat i robi to świetnie. Jeśli chcemy, możemy nawet włączyć w opcjach tryb czarno-biały, aby jeszcze bardziej wzmocnić wrażenie oglądania czarnego kryminału.
Piękno grafiki L.A. Noire nie jest takim pięknem, jakie oferuje Crysis. Nie wszystkie tekstury są tu ostre jak żyleta, a modele złożone z miliona poligonów, ale w końcu to gra z otwartym światem i tutaj największe znaczenie mają projekty, które są wyśmienite. Mamy tu jednak pewną technologiczną nowinkę, która rewolucjonizuje oprawę. Dzięki Motion Scan animacje twarzy są naprawdę szczegółowe i pozwalają postaciom wyrażać nawet najbardziej subtelne emocje. Aczkolwiek w połączeniu z niezbyt dokładnymi modelami twarzy i przy względnie niskiej rozdzielczości tekstur tychże, wrażenie jest dziwne. Naturalna animacja na dość sztucznej twarzy tworzy pewien kontrast, ale mimo wszystko jest to krok we właściwym kierunku, a do tego nie jest to jedynie graficzny smaczek, bo ma spory wpływ na rozgrywkę.
Właśnie, rozgrywka. Niech pan o niej opowie.
Schemat jest zaskakująco prosty.
Odwiedzamy różne lokacje, szukamy śladów i przesłuchujemy podejrzanych świadków oraz ofiary. Jeśli jeszcze żyją. Od czasu do czasu uczestniczymy w pościgach pieszych i samochodowych, a także w strzelaninach. Te zręcznościowe elementy mechaniką bardzo przypominają GTA, czyli mamy takie sobie strzelanie i niezłe pościgi, ale większość z nich jest dość prosta. Jeśli kilka razy nie uda nam się przejść danej sceny, gra umożliwia nam pominięcie jej i granie dalej. Elementy zręcznościowe odnajdziemy też w misjach pobocznych, czyli w wezwaniach radiowych do różnych wydarzeń dziejących się na mieście, ale jeśli nie mamy ochoty strzelać do rabujących bank czy ścigać pomniejszych przestępców, możemy te misje ignorować. Ba, nawet między lokacjami nie musimy jeździć sami. Na nasze życzenie samochodem pokieruje partner, teleportując nas na miejsce. Głównym daniem są tu czynności śledcze. Zbieranie śladów opiera się na chodzeniu po lokacji, podnoszeniu przedmiotów i oglądaniu ich. Gra podpowiada nam dźwiękiem, że jesteśmy obok czegoś, co można obejrzeć, a kiedy znajdziemy wszystkie poszlaki, ogłasza to cichą fanfarą. Te dźwiękowe ułatwienia można wyłączyć w opcjach. Najtrudniejsze są jednak przesłuchania. Lista pytań, które możemy zadać rozmówcy, zależy od tego, czego się już dowiedzieliśmy, a po każdej odpowiedzi mamy trzy możliwości. Możemy uznać, że usłyszeliśmy prawdę, wyrazić wątpliwość, jeśli odpytywany wydaje się kłamać, albo wprost zarzucić mu kłamstwo, jeśli mamy dowody przeczące otrzymanej wypowiedzi. Przy tej ostatniej opcji musimy wskazać właściwy dowód. Tu właśnie liczy się ta niesamowicie dokładna mimika, która pozwala nam dostrzec błądzący wzrok, niepewność czy nawet buńczuczne zadowolenie, kiedy przesłuchiwany kłamie. Większość aktorów gra dość przesadnie, aby dało się zobaczyć wyrażane emocje, ale pod koniec gry zaczynamy napotykać coraz lepszych kłamców. Często dowody wskazujące kłamstwo nie są bezpośrednie, a mimika jednoznaczna i tu tkwi największa siła L.A. Noire. Ten tytuł zmusił mnie do myślenia w nietypowy dla gier sposób wnioskowania i łączenia faktów, aby nie dać się wyprowadzić w pole. Pomimo dość prostej mechaniki rozgrywki jest to bogata i interesująca gra przygodowa.
A jak z błędami, panie Quaz? Czy L.A. Noire ma jakieś widoczne błędy techniczne?
Nie, skądże?
Chce mi pan powiedzieć, że gra z Rockstar Games na okładce nie ma żadnych upierdliwych błędów? Niech pan ze mną tak nie pogrywa, bo będę musiał pana oskarżyć o nierzetelność recenzencką.
No dobra, dobra, trochę błędów tu jest.
Przede wszystkim gra ma sporo problemów z optymalizacją. Nierzadko zdarza się, że płynność obrazu jest daleka od ideału, a dzieje się to szczególnie często na otwartych przestrzeniach. Na szczęście nie jest to tak dużym problemem, bo elementy zręcznościowe są tu dość ograniczone. Zdarzają się też okazjonalne bugi związane z fizyką obiektów, jak na przykład ten tramwaj z piekła rodem. Ale trudno się nimi przejmować. Tylko jeden błąd naprawdę mnie wkurzył. W czasie jednego pościgu miałem wsiąść do samochodu i okazało się, że zupełnie bez powodu nie mogę. Po kilku porażkach musiałem pominąć tę scenę akcji. Dobrze, że jest taka opcja, bo nie mógłbym ukończyć gry. L.A. Noire nie jest grą idealną. Ma kilka nieoszlifowanych krawędzi, trochę nierówności i opowieść, która nie jest w całości interesująca, ale mimo to jest to jedna z tych oryginalnych, ciekawych produkcji, które są wymagające w nowy, nietuzinkowy sposób i za to należą jej się ogromne brawa.
Jaką ocenę pan jej wystawi?
L.A. Noire otrzymuje ode mnie
9 z małym minusem na 10.
No dobrze, jest pan wolny. Tylko niech mi się więcej ta sytuacja z przejściem i niezrecenzowaniem ważnej gry nie powtórzy.
Dzięki. A, moment, czy mogę?
Co? Nie rozumiem, o co chodzi.
No, zakończyć Game Onem.
Ech, no dobra, dawaj pan.
Udanych śledztw na terenie barwnego Los Angeles lat 40. Game on! Witamy w kolejnym odcinku programu Parkowanie z fantazją. Oto pan Cole Phelps zdołał zaparkować ciężarówkę na tramwaju. Zobaczmy, jak to zrobił.
I can see how much sleep I'm going to get tonight. We'll have to get rid of the I want you to take me out to dog pound.
Thank God we're not in my car.
You say it, but you won't do it.
Co za finezja! Brawo, panie Cole! Społeczeństwo amerykańskie ma wobec pana dług wdzięczności.